Państwo jest w gruncie rzeczy jedynym motorem ewentualnego postępu w e, takiej dziedzinie. Dysponuje bowiem odpowiednimi środkami finansowymi i potencjałem. Prywatnych inwestorów w tym zakresie praktycznie nie ma. Budzi to jednak wątpliwości. Wydaje się, że jest to szersza problematyka udziału państwa w gospodarce. Wydaje się, że zaczyna w Polsce dominować etatyzm, czyli sytuacja, w której za wszystko jest odpowiedzialny, e, odpowiedzialne państwo i wszystkim kieruje i wszystko organizuje. Jest to system, który w sytuacji kryzysu, taki jak w tej chwili mamy w Europie, może się sprawdzać. Natomiast to system absolutnie niewydolny w czasach prosperity. Przygotowanie fundamentów długoletnich na wiele lat pod taki system może być problemem dla Polski w przyszłości.
Czyli pana, w pana ocenie inwestorzy nie będą zachwyceni tym pomysłem, raczej będą e, uciekali z Polski?
Tego nie powiedziałem, czy inwestorzy będą e, uciekali z Polski. Oczywiście nie będą tym e, pomysłem zachwyceni. Natomiast na decyzję inwestorów wpływa bardzo wiele różnych czynników. Tym czynnikiem jest możliwa do uzyskania cena gazu w Polsce. Tym czynnikiem są warunki geologiczne i możliwość uzyskania węglowodorów w, w Polsce. Tym czynnikiem jest otoczenie prawne, łatwość prowadzenia biznesu. Element jeden, którym jest NOKE, niekoniecznie będzie wpływać, nie będzie, niekoniecznie będzie tym decydującym, natomiast na pewno nie będzie to element, który będzie powodował entuzjazm inwestorów.